Witam Was, drodzy, z całego serca. Adam Miarka na kanale Chwila z Bogiem. Całe serce to dzisiejsze rozważanie. 2 minuty modlitwy rano, 2 minuty wieczorem. Czy to wystarczy? Zapytał jeden chrześcijanin drugiego. Wystarczy do czego? I to jest kluczowe pytanie. By uspokoić sumienie, czy by oglądać Boże cuda? Czego oczekujemy od naszego życia duchowego i ile serca w to wkładamy, ile zaangażowania, takie będziemy mieć też błogosławieństwo. Mój znajomy opowiadał kiedyś historię człowieka bezdomnego, którego spotkał przy śmietniku. Widać, że on niedawno dopiero rozpoczął życie na ulicy, był jeszcze ładnie ubrany i przegrzebywał ten śmietnik, szukając czegoś, co mogłoby mu się jeszcze przydać. I znajomy wyciągnął takie monety, wszystkie, które miał w kieszeni, i dał temu człowiekowi. On był bardzo wdzięczny, bardzo podziękował. Ale kiedy on odchodził, pomyślał sobie, nie, on sobie nie da rady, temu człowiekowi trzeba pomóc coś więcej. I wrócił, wyciągnął plik banknotów, które miał, to nie była jakaś wielka kwota, ale tyle, co mógł, starał się mu podarować. Ale ten człowiek wzbraniał się i mówi, nie, nie, proszę pana, te monety, które mi pan dał, to w zupełności wystarczy. Widać, że był świeży w tym, co robił i jeszcze nie miał doświadczenia. W końcu znajomemu udało się go przekonać, żeby przyjął te banknoty i będzie mu to na pewno pomocne w jego nowym życiu na ulicy. Ale to ma pewne nawiązania do naszego duchowego życia. Czy zadawalamy się namiastkami, zadawalamy się czymś niewielkim, czy też dążymy do wielkich rzeczy? Tak to urządził Hiskiasz w całej Judzie. Czynił on to, co dobre, prawe i sprawiedliwe przed Panem jego Bogiem. W każde dzieło, którego się podjął, czy to w służbie dla świątyni Bożej, czy też zakonu i przykazań, aby szukano swego Boga, wkładał całe swoje serce. To też szczęściło mu się. To była tajemnica sukcesu Hiskiasza. We wszystko, co robił, wkładał całe swoje serce. Nauczycielu, które przykazanie jest największe? Pewien człowiek zapytał Pana Jezusa, a on mu powiedział: będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego, z całej duszy swojej i z całej myśli swojej. To jest sekret zwycięskiego duchowego życia. Zapraszam do oglądania, polubiania, komentowania, subskrypcji, również kanału Żyjąc Każdym Słowem, na którym dzielę się takimi kilkunastominutowymi rozważaniami biblijnymi. Szczególnie polecam poniższe filmy. Niech Pan Bóg Was obficie błogosławi. Do zobaczenia przy następnym programie. Amen.